O kurczę.
¿Qué es esto?
¿Qué es esto?
¡Qué moño!
Pone nombre? No pone nombre. Co to jest? Szklaneczka taka sama jak rybeczka z Mikołaja. Tu dużo rzeczy, co?
Ponemos el árbol.
Tak, dzisiaj. Jak tylko tata przyjdzie z pracy. Zaraz zjemy śniadanko. Mama wyciągnie kartony z dekoracjami i zakładamy choinkę.
¡Ah, mamá, mira un vaso, me gusta!
<laughs> Ale fajny, co?
Monedas de chocolate.
Monedas de chocolate. Valeria se ha comido una.
Yo no me como, yo solo me lo voy a comer cuando me abra en mi calendario.
Vale, perfecto. Ale fajny baso, co? Szklaneczka, kubeczek taki świąteczny, co? Jak twoja torba. Fajna torba. Ale fajna. Mikołajowa.
Es que es muy difícil.
Teraz trzeba umyć. I co, zrobimy kakałko w nim? Tak? Zrobimy kakałko w nim. Macie takie same kubeczki. Ale ładny.
Yo también me voy a comer uno.
Ale super. Spodobało ci się wszystko?
Sí. ¿Y esto?
To zaraz zjesz. To powiemy, musimy krzyknąć.
Gracias. No.
Papa Noel, si.
Gracias, Papá Noel, porque por los esos.
Dziękujemy, Mikołaju. Powiemy jeszcze raz? Powiedz, po polsku.
Yo no sé.
Dawaj, kochanie. Powiemy 1, 2, 3. <laughs> Dawaj jeszcze raz. 1, 2, 3. Dziękujemy, Mikołaju!
Así, así. Espera. Bueno.
Poruszaj nosem.
Para.
Powiesz?
Dziękuję, Mikołaju.
Dziękujemy, Mikołaju! <laughs> To idziemy teraz zjeść śniadanko.
Ahora, después de esto, hay que comer el calendarito. ¡Qué malito! Yo aleguito, qué malito. Calendario de advientito.
Otwieramy kalendarz.
A ver, ¿cuál es el 6, no?
Tak, 6.
Aquí.
Co tu jest?
¡Hola!
Słodycze. A teraz Walercia, Max i Baja.
Valeria, pero Valeria, Valeria.
Czekoladki. O, fajne. Zapomniałam się przywitać, więc dzień dobry, witam serdecznie na drugim vlogmasie na moim kanale. Zaczynamy ten filmik. Musiałam szybko lecieć do sklepu, bo sklepy są otwarte tylko do popołudnia, do pierwszej, drugiej. O, Linda nam skoczyła tutaj, cześć. I Dawid mi zadzwonił dzisiaj właśnie, że muszę szybko lecieć, bo są zamknięte po południu, więc poszłam szybko coś dokupić, co nam brakowało w domku. Jeszcze druga sprawa. Dawid, mój mąż, wziął i wczoraj pojechaliśmy, dostaliśmy wiadomość, że jest jego prezent w sklepie. Pojechaliśmy po ten prezent i niestety otworzył go wczoraj. <laughs> To poszłam jeszcze szybko z dziećmi, poszliśmy i kupiliśmy mu szybki prezencik taki o na Mikołajki i Raffaello. Chociaż coś malutkiego. Teraz będziemy robili obiadek. Za niedługo przyjdzie Dawid z pracy.
Ya.
Już jest 12:25. Mam nadzieję, że wszystko kupiłam. Zaraz się okaże. A, i sobie też właśnie kupiłam Raffaello <laughs> i dwie maseczki. Te maseczki są fajne, są maseczki oczyszczające, koreańskie. Z węgla. Tak mi się zdaje, tak. Bardzo fajne. Z firmy Kuret? Pokazuję. Dobra. Teraz się rozbieram i lecę szybko robić obiadek. To co jest tutaj napisane? Albo nie. Albo wiem.
Hidra hialuronic.
Co? Yeah. A tutaj?
Gel de ducha hidratante.
Ja nie mogę, ty umiesz już wszystko czytać.
Y hay ácido hialurónico.
A. 6 latek dopiero skończonych, a on umie czytać.
L'Oreal Men Expert.
Nie no, nie wierzę.
Ale tam nie, może pod poduszkę.
Tutaj.
Tutaj?
Tak. Busqué el tesoro.
No dobra. Jeszcze przed obiadkiem wzięłam i wyciągnęłam wszystkie dekoracje. Chyba to są wszystkie, jakie mamy, nie wiem dokładnie. I po obiedzie będziemy zdobić, dekorować.
Dzisiaj choineczka.
Tak jak mówiliśmy, Dawid otworzył swój prezent już wczoraj.
Tak!
Czy mógłbyś pokazać widzom, co to jest?
Tak! Dobra, czekajcie. To jest to. Ale to jest dwie stare, bo to jest jedenastka. Moim nowym prezentem jest nowy iPhone 17.
Papi.
Zrobię wam mały unboxing. Tam. Ja już go wczoraj używałem trochę, więc wiecie.
Uważaj.
Jest, jak to zwykle w iPhone'ach bywa. 17, zobacz, jaki ładny, ty, fajny, ma tutaj takie
Tata, tata,
Ładny kolorek.
ten ładny kolorek. Jeszcze mi tylko brakuje etui.
tata, tata.
I dziękuję, moje kochanie.
Prezent.
I
Prezent, prezent.
Okej.
dla ciebie też przyszedł Mikołaj.
Tak, no przecież przyszedł do mnie Mikołaj.
No ale no otworzyłeś wcześniej.
Búsqueda del tesoro. Calientísimo, caliente.
Lindzic? A, papy coś znalazł! Mira, Raffaello i żel do kąpieli.
Oglądaliśmy sobie filmik świąteczny. Przysnęło nam się chwileczkę, więc teraz będziemy robili świąteczne dekoracje. Będziemy dekorować salon i ubierać choinkę.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring, making spirits bright. What fun!
Dobra, tutaj sobie ubierzemy naszą piękną choineczkę.
Ciężko się otwiera.
Dobrze zapakowałam w tamtym roku.
Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is
Ile ona ma? 180 centymetrów.
Chyba 154.
Nie, 150, 180.
bells,
O, patrzcie, to jest piękne na drzwi.
180.
way. Oh, what fun it is to ride in
W tamtym roku Linda...
A może to właśnie tak trzeba zrobić właśnie. Teraz sobie rozłożymy. To mamy mniej.
No tak, ale w tamtym roku Linda tutaj ten i niektóre są powyginane, mówię.
Mama ściągnęła koryto. O, ta piosenka jest piękna, ta kolenda. Małemu dzieciątku. Dobrze.
Czy nie lepiej by tobie, by tobie?
Dobra, to co? Robimy...
Czekajcie jeszcze, tylko jeszcze gwiazda.
No dobra. Trzeba gwiazdy i tak, i robimy,
A, jest teraz zgasimy światło, tak? Sebuś!
jak to się mówi? Oficjalne zaświecenie naszej choinki.
Bueno, yo os pongo al final.
Mogę założyć.
Mira.
Brawo! Oficjalne oświetlenie naszej choinki roku 2025, proszę Państwa. 3, 2, 1.
2, 1, start!
Nie świeci.
Świeci, ding, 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 ding. Poczekaj, oj, kurde.